Cześć wszystkim, witamy Was po dłuższej przerwie. Pewnie zauważyliście, że vlogi się nie pojawiały i dzisiaj stwierdziliśmy, że po prostu zrobimy Wam taki update, co u nas słychać, dlaczego tak jest, dlaczego tych vlogów nie ma, no i kiedy się pojawią.
Ci, którzy śledzą Marcelinę, wiedzą, że już wróciliśmy dawno do domu, wszystko poszło, no można powiedzieć, że bez jakichś większych problemów, było ok.
Łącznie z wysyłką busa też.
Tak, jedyny taki nasz problem, którego nie możemy rozwiązać, to komputer, który się zepsuł. O tym Wam w skrócie opowiem, bo to jest strasznie zagmatwane. E, dlatego też właśnie nie ma do tej pory vlogów. Nie jest to spowodowane tym, że nam się nie chce ich zmontować czy coś w tym stylu, bo właśnie chcielibyśmy to, ten etap już zakończyć właśnie tych wszystkich starych filmów, żeby to mieć podsumowane. No ale niestety się nie da, siła wyższa. E, zepsuła się nam jakaś tam płytka, jakiś układ w Macu T dwa i serwis, do którego oddaliśmy w Krakowie, naprawdę taki konkretny, z dobrymi opiniami. Najpierw próbował znaleźć tą część używaną, okazało się, że ona nie działa, wtedy miał być komputer po jakichś dwóch, trzech tygodniach u nas z powrotem. No to byliśmy zadowoleni, że uda się odzyskać pliki. A taka jedyna opcja, żeby to zrobić szybko, to nowa płyta główna, która kosztuje tyle co dwie trzecie laptopa, więc nie opłaca się tego wymieniać. No i wtedy stracimy wszystkie nasze dane, które były zapisane na dysku.
Łącznie z jednym vlogiem, który tam jest.
No, cały vlog tam jest. Dużo zdjęć, których pewne rzeczy mamy przegrane, ale nawet nie do końca możemy sobie sprawdzić, co przegraliśmy, bo dysk zewnętrzny był sparowany z Maciem i to nie działa na Windowsie, jest to strasznie takie wkurzające, <laughs> no ale nie możemy z tym nic zrobić. Na ten moment stwierdziliśmy, że wolimy poczekać. Serwis właśnie powiedział, że jak się trafi kolejny taki układ, który będziemy mogli, no, oni muszą to chyba wymontować z innej płyty, wlutować do naszej i wtedy jest szansa w ogóle na odzyskanie plików, co byłoby dla nas mega no fajne, bo zależy nam na tych rzeczach, dlatego wolimy poczekać. Nie możemy Wam powiedzieć, kiedy te vlogi dodamy. Te, które mamy, te rzeczy, które mam na iPhone'ie, też nie można tak po prostu zgrać do Windowsa, bo wtedy są beznadziejne kolory i no już to jest zak- zakręcone to jest.
No i tak po prostu wszystko przeciwko temu, żeby te vlogi się już pojawiły.
Tak, dopóki właśnie mieliśmy iPhone'a i Maca, to wszystko działało super, tak było najszybciej, montować właśnie, nagrywać i tak dalej i tak dalej. Widzieliście sporo vlogów nagranych telefonem, było ok, ale nie możemy tego nawet zmontować na innym komputerze, tak jak powiedziałem, bo będzie to wyglądać tragicznie, a nie chcemy, żeby to tak właśnie było. E, także nagrywamy Wam podsumowanie, opowiemy Wam tylko tak w skrócie właśnie, jak wróciliśmy do kraju, żebyście wiedzieli, że jesteśmy cali zdrowi. Ja już też przywiozłem busa, <laughs> bo wiem, że niektórzy mogą się zastanawiać. E, troszkę nam zeszło, no ale opowiadamy.
Więc os- ostatni taki jakiś update, jaki mieliście, to był, e, kiedy byliśmy w Kartagenie. Ja nagrałam wtedy ten film właśnie, że zepsuł nam się ten laptop e, i że vlogi przez jakiś czas się nie pojawią.
No i po tym ostatnim filmiku, który Wam nagraliśmy, mieliśmy małe komplikacje, bo niestety statek w którymś porcie w Meksyku, bo sobie go śledziliśmy na aplikacji i w internecie, Spędził ponad tydzień w jednym porcie dodatkowym, w którym powinien być tylko dwa dni. Przez to opóźnił się o cztery albo pięć dni, już teraz dokładnie nie pamiętam.
Mhm.
No i z ponad tygodnia, który mieliśmy właśnie zaplanowany e, luzu między naszym lotem a oddaniem busu do portu, e, busa do portu, <laughs> zostały tylko dwa albo trzy dni, już teraz to nie jest ważne, ale zabrakło nam dosłownie jednego dnia, żeby być przy kontroli e, e, narkotykowej, która jest właśnie przed załadowaniem samochodów na statek i to zawsze jest dzień przed. No i my już musieliśmy jechać autobusem do Bogoty, żeby zdążyć na nasz lot, który no nie mogliśmy przesunąć, bo by był duży problem z tym, tak? Dużo by nas to kosztowało. Na szczęście była taka opcja, że poszedłem dodatkowo do pośrednika, podpisać jakieś upoważnienie. Musiałem w ogóle skoczyć do notariusza, ale to tam troszkę inaczej wygląda. Zapłaciliśmy za to chyba dodatkowo dwadzieścia złotych i osiemdziesiąt dolarów dla, dopłaciliśmy właśnie za tą usługę.
Dopłaciliśmy. Ale jaką chyba nie powiedziałeś?
Usługę tego, że z, normalnie przy tej kontroli trzeba być osobiście, powyciągać wszystkie rzeczy, tam sobie celnicy to sprawdzają, z psem chodzą, no czy jest wszystko w porządku, no i później sobie to można samą zapakować. Ale że no my nie mogliśmy, poszedł pośrednik w naszym imieniu i tam później jeszcze ktoś inny w ogóle załadował te rzeczy z powrotem do busa.
Mhm. Więc one nie były finalnie tak zapakowane, jak my to wszystko zrobiliśmy, ale i tak nie było źle, nie?
No nie były. Tak, i naszych skrytek nikt nie znalazł.
No, nie odkryć, także wiecie. <laughs>
<laughs> Także taka kontrola. No ale były psy, więc nie wywąchały nic, może dlatego.
No bo tam nie było co wywąchać, no kurde.
<laughs> No tak, no ale może dlatego nie rozbierali nic, nie szukali dokładnie. E, tak czy inaczej, no kontrola się odbyła, do, później dostaliśmy tylko fotkę, że już jest bus zaplombowany. No i e, tutaj już jakby ta część była zamknięta, wiedzieliśmy, że bus popłynie. E, z Kartageny wyjechaliśmy, to było chyba już pod wieczór, tak?
W czwartek o dwudziestej.
Tak.
A, bo ta kontrola antynarkotykowa była, miała być w sobotę. Ale tak. właśnie my mieliśmy zdążyć tam dojechać i w sobotę też na, był nasz lot.
Mhm.
Więc z Kartageny jechaliśmy autobusem dwadzieścia trzy <laughs> godziny, słuchajcie.
Dokładnie.
Ale powiem Wam, że i tak mimo wszystko jakoś nie odczuliśmy tego tak negatywnie, wiecie, fizycznie, bo wiadomo, mogliśmy stamtąd wyjść połamani, ale fotele były bardzo wygodne.
Nie było najgorzej, no. Tak, stwierdziliśmy, że chyba najbe- nawet bardziej niż w e, samolocie rejsowym, który, którym wraca.
No, w samolocie, jak lecieliśmy właśnie z Kolumbii do Anglii. Więc to wiadomo, trochę się dłużyło, ale mieliśmy tam jakieś jedną, dwie przerwy, toaleta była w autobusie, także, także jakoś poszło.
Tak.
No i później mieliśmy tak naprawdę jeden dzień w Bogocie, tam sobie trochę pozwiedzaliśmy, Pochodziliśmy po mieście, no i kolejnego dnia...
Bogocie.
Y...
Tak, nagraliśmy też trochę, chociaż Bogota e, na przykład zrobiła na nas dużo mniejsze wrażenie niż Kartagena.
Tak, tak. No.
Kartagena była dużo ciekawsza, stamtąd też mamy materiał.
Tak, tak. Mhm.
E, ten na pewno jest, kiedyś się pojawi, bo te wcześniejsze mieliśmy w ogóle...
Tak. <laughs> Ten jeden wcześniejszy vlog z, Kara- z, morza, z nadmorza Karaibskiego, co właśnie spędziliśmy.
No, powiem wam tylko... Tak, tam mieliśmy w ogóle taką małą stłuczkę, ale no o tym albo wam opowiemy, albo pokażemy.
No. No. Lot z Bogoty do Londynu mieliśmy jakoś koło dwudziestej, coś takiego.
Tak. Mhm.
No i właśnie my lecieliśmy do Anglii, bo tam też mieliśmy spędzić parę dni u siostry Pawła, więc nie mieliśmy od razu takiego, wiecie, przeskoku, że lecimy do Polski, tutaj, wiecie, szał, z wszystkimi się spotykać i tak dalej. Mieliśmy takie parę dni, żeby się zaaklimatyzować z powrotem w Europie, także to było, to był w sumie fajny czas, który sobie tam spędziliśmy.
No.
No i w połowie, chyba piętnastego, nie, trzynastego września w nocy, bo około, jako, na, to było już nad ranem, bo mieliśmy opóźniony samolot, e, byliśmy w Polsce, także w sumie można powiedzieć czternastego września.
Tak, także podróż mimo, że
Który jest dzisiaj? Dzisiaj jest dwudziesty drugi, no to już półtorej miesiąca.
półtorej miesiąca, tak.
No.
Wczoraj sprawdzałem, to ostatni film dodawaliśmy <laughs> sześćdziesiąt dni temu.
Tak? Wow.
Nie, czekaj, pięćdziesiąt.
No to, to prawie dwa miesiące temu?
No, no.
O kurde.
Także to troszkę nas nie było.
No.
E, wracając do podróży, mimo że była długa, to dzięki temu, że mieliśmy na bieżąco takie postoje, bo właśnie i w Bogocie, i później w Anglii, i ten, e, no to nie było jakoś ciężko.
Mhm. Nie odczuliśmy tego jakoś tak.
Naprawdę tak można powiedzieć, że było przyjemnie i wróciliśmy bez problemu.
Mhm.
E, ostatecznie okazało się, że po busa jechałem po półtorej tygodnia jakoś, bo właśnie nam trochę zeszło w, w powro- no, wracając, a bus też dużo szybciej płynie.
Mhm. W a, tak, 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 no. Więc to było w zasadzie tak, że my w Polsce byliśmy trzynastego, a ty? Aha, półtorej ty... A dobra, nie w ten sam.
Jakieś półtorej tygodnia, tak.
No tak, dobra, dobra.
E, no, to jeżeli chodzi o busa, no to poleciałem samolotem, znalazłem sobie tani lot do Eindhoven z Krakowa Ryanairem i później Flixbusem do Antwerpii, do portu. I to też naprawdę super poszło, bo dostałem, lot był rano, a gdzieś koło drugiej już byłem w porcie. W porcie dosłownie, kurczę, nie wiem, pół godzinki zeszło. Najpierw podszedłem z dokumentami, nie było żadnych problemów. Ktoś, w ogóle nawet nie musiałem wchodzić do portu, dosłownie dwa metry tylko przez bramkę, żeby sobie sprawdzić samochód, bo pracownik go podwiózł dosłownie pod całą bramę. Sprawdziłem, czy wszystko ok. Co ciekawe, w ogóle nie były pozrywane plomby, więc w ogóle nie był otwierany ten bus w Europie.
Mhm. Tak, tak.
No tylko drzwi oczywiście kierowcy, no bo te muszą być, ale reszta wszystko była zaplombowana.
Ja te plomby pozrywałem, posprawdzałem, no na pierwszy rzut oka oczywiście było to wszystko inaczej poukładane niż my to posadzaliśmy, ale wszystkie nasze skrytki posprawdzałem, nie było nic potwierane, rzeczy wyglądały też, że wszystkie są, no więc potwierdziłem, że jest ok, no i wyjechałem z portu i ostatecznie został mi tylko powrót do Polski na kołach, też nie było, trochę koło Antwerpii było korków, bo to był piątek, dobrze mówię? Tak, po południu.
Tak. Tak?
Tak, no więc to normalne, że tam trochę korków było, ale jechałem sobie, przejechałem kawałek połowy chyba trasy, zatrzymałem się na postój w nocy w Niemczech, no i wróciłem do Polski, także tutaj nie było problemów.
Aha. Mhm. A jeszcze właśnie wracając do ogólnie tej od-, odbioru busa, bo może to będzie Was interesować. Ogólnie jak dodamy vlogi, to tam też będzie o tym powiedziane, ale, e, no tym razem na szczęście, słuchajcie, nic nie zginęło, tak już ostatecznie jak posprawdzaliśmy.
No.
I właśnie różnica między tym odbiorem a poprzednim była taka, że poprzednio jak właśnie bus, e, busa odbieraliśmy w Montevideo, to wszystkie te plomby, które, e, były zaklejone w Europie, były, wiecie, przecięte, po prostu nacięte nożykiem.
Tak.
E, tam było pełno, był syf, była, widzieliście zresztą jak oglądaliście vlogi, e, czarna po-, podłoga od brudnych buciorów, a w tym razem nic takiego nie było, no nie? Więc to, e, no to był dowód na to, że, e, że, że, że po prostu nikt, e, do tego busa już w trakcie na statku nie wchodził. I zastanawialiśmy się w sumie, w czym tkwi różnica i doszliśmy do wniosku, że być może jednak w tą stronę, jak płynie bus, to trochę bardziej się boją o to, żeby do niego wchodzić, no bo, e, jednak to stamtąd ewentualnie można coś przewieźć tutaj, no nie, do Europy i po prostu, wiecie, gdyby nagle te plomby były otwarte w porcie, no to oni by zaczęli się zastanawiać, okej, no to kto tam podczas, e, tra-, podczas, e, no, rejs, rejsu?
Byłby problem w porcie.
Podczas trasy transportu tam wchodził, czy coś tam zostawił i, i trzeba by było znowu, wiecie, dokładaliby sobie roboty, więc oni na pewno, e, się bardziej pilnują w tą stronę, dlatego jest mniejsze prawdopodobieństwo, no.
Transportu po prostu. No. Tak, takie są oczywiście nasze doświadczenia i takie domysły.
To logika podpowiada, no ale jakby może po prostu był, e, była taka załoga, był taki statek, gdzie po prostu, e, kapitan tego pilnuje i jest porządek, nie?
No tak, a czy tak jest, no to już. No, dokładnie. I jeszcze jakby kogoś interesowało, to wysyłaliśmy z tą samą firmą, z którą wysyłaliśmy do Montevideo.
Także
Możemy polecić. Nagrywaliśmy też na tym filmie, na tym kanale film, gdzie pokazywałem.
tak, tam.
Nie mamy nic z tego, ale po prostu jeżeli ktoś na przykład nie mówi po angielsku, to wszystko załatwia się z nimi mailowo. Nie ma problemu, odpisują bardzo sprawnie na wszystkie wiadomości. Można sobie to oczywiście przez tłumacz załatwić, więc nawet bez języka można to bez problemu ogarnąć.
Tak.
No to tyle, jeżeli chodzi o powroty, a teraz pewnie Was interesuje, co dalej. Na ten moment wiemy, że po, całą zimę spędzimy w Polsce, będziemy pracować, już nawet pracujemy, Marca Wam trochę pokazała na swoim kanale, Właśnie jeżeli będziecie chcieli jeszcze nasze losy śledzić i oglądać, no to zapraszamy do Marce na kanał.
Tak. I mój kanał nazywa się Miniwersja.
Tak.
Link zostawię w opisie.
A mój po prostu Paweł Wiśniowski. Na razie tam nic nie wrzucałem, ale planuję. Nie jest to mój priorytet na ten moment, więc nie wiem, kiedy się coś tam pojawi, ale jeżeli będę coś na przykład przy busie robił, czy tego typu rzeczy, może nawet inne, na pewno jakieś takie bardziej majsterkowanie na, na moim kanale jest.
Majsterkowanie.
No to jeżeli jesteście zainteresowani, to w przyszłości coś się tam pojawi, więc możecie zasubskrybować. A jeżeli chodzi o kolejne podróże, to będziemy decydować, co robimy dalej na wiosnę. Na ten moment na pewno nie planujemy już aż tak długich podróży.
Tak, takich wielomiesięcznych wyjazdów. Doszliśmy po prostu do wniosku, że to tyle, tyle nam wystarczy, takich wiecie, parumiesięcznych wyjazdów. Spełniliśmy marzenie, na które pracowaliśmy przez długi czas i teraz po prostu jak będziemy gdzieś wyjeżdżać, to raczej po prostu na krócej. Nie planujemy już wysyłać busa nigdzie daleko. Jeśli już będziemy gdzieś daleko, to po prostu lecieć i tam sobie na miejscu zwiedzać, <laughs> tak wiecie, no z plecakami ewentualnie wynajmować coś i tak dalej. Ale, ale busem to tak już raczej po Europie będziemy podróżować, no także tyle w tym
Dokładnie. To są oczywiście takie nasze przemyślenia po tej podróży.
na ten moment.
To się zawsze może zmienić, tak? To nie jest coś, że mówimy i tak już będzie na sto procent, no, no bo niestety, <laughs> znaczy niestety, niestety życie jest takie, że pokazuje, że czasami się nam coś zmieni, czasami się zmieniają okoliczności.
Mm.
E, takie info tylko dla patronów. E, będziemy chcieli zawiesić Patronite'a, bo źle byśmy się czuli z tym, że nie dodajemy żadnych filmów, a bierzemy od was pieniądze za to, że te filmy będą. A tak jak już powiedzieliśmy, nie wiemy, kiedy będziemy kolejne vlogi nagrywać i czy na sto procent na pewno będziemy nagrywać vlogi, bo też się zastanawialiśmy nad tym, że poświęcamy na to mega dużo czasu, energii, a jednak no te wyświetlenia są...
Poczekaj.
Co się stało?
Muszę to zmniejszyć.
Kurde, było już prawie plus dwa.
No, troszkę się prześwietliło.
Dobra, to może się uda wykolorować. <laughs> Wracając, nie wiem na sto procent, czy będziemy nagrywać jeszcze vlogi, bo po prostu poświęcamy na to mega dużo czasu, a jakby no każdy chce, żeby efekty tej pracy były widoczne, a na naszym kanale <laughs> niestety tego no nie widać.
Z- za dużo, dużo czasu. No.
Cieszymy się oczywiście z widzów, którzy są, cieszymy się, że jesteście, no ale żebyśmy mogli to robić na dłuższą metę, no to musiałoby być was więcej. Jakby no, to jest chyba oczywiste dla każdego, że jeżeli coś robicie długi czas, to nie możecie tego tylko robić za swoje pieniądze. My do tego podchodzimy tak, że vlogi oczywiście chcieliśmy nagrywać, ale to też była część właśnie tego planu podróżniczego. Vlogi też powstawały po to, żebyśmy mogli dalej zajechać, więcej zobaczyć. No i tak było, tak? Przez ten czas zawsze tam jakieś pieniądze nam w podróży wpadały.
Mhm.
No ale Chyba stwierdziliśmy, znaczy
Nie no, stwierdziliśmy po prostu, je-, jeżeli mam o sobie, o sie-, o sobie mówić, to ym, na następne myślę, że wyjazdy wolę się skupić na tym, co jest tu i teraz, ewentualnie dodać tam jakąś relację na Instagrama, co po prostu zajmuje dużo mniej czasu niż myśleć o tym, że trzeba, e, nagrać, trzeba przygotować, e, różne treści, żeby było coś ciekawego w tym vlogu.
podróżami. Tak.
To może się wydawać, ale to naprawdę, e, dużo czasu na to się poświęca, tak? I to nie jest tak, że nagrywacie sobie byle co i później sklejacie i to jest, nie wiem, godzina pracy, tylko to jest cały czas tak naprawdę myślenie, co przygotować na tego vloga, na kolejnego, później nagrywanie, później montaż, e, i, i wszystko to, co w ty-, z tym związane, to po prostu jakby zabiera nam czas w trakcie podróży, tak?
Dokładnie.
Więc, e, uznaliśmy, że chyba jednak wolimy jakby skupić się na zarabianiu w inny sposób i później w podróży, e, nie myśleć o tym, że, że właśnie jeszcze dodatkowo trzeba sobie, e, tam, e, dorobić jakieś pieniądze, tylko się skupić właśnie faktycznie na tym podróżowaniu.
Tak.
Także bardzo prawdopodobne, że to już były ostatnie relacje z naszych podróży, takie, y, stricte wideo, no tylko jeżeli już, to jakieś właśnie krótsze na Instagramie.
No, to chyba tyle, co chcieliśmy przekazać. I jeszcze na koniec y, krótkie info.
Tak.
Y, w najbliższym...
<clears throat> Ja już o tym w sumie dodawałam, e, jakiś czas temu informację, e, że w najbliższy weekend, to jest od, nawet trochę więcej niż weekend, bo od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego października będziemy, e, na targach w Poznaniu, Caravan Salon, e, będziemy w strefie Van Life, tam będzie można się z nami spotkać, zobaczyć busa, będzie też, e, z tego co wiem, dziewiętnaście, e, no razem z nami w sumie chyba będzie dwadzieścia, dziewiętnaście innych, em, van liferów, e, którzy też będą tam ze swoimi samochodami, ze swoimi campervanami.
Mhm. No to powtórz jeszcze. dwadzieścia. Aha, dobra.
Em, no i ogólnie te targi, nie wiem czy kojarzycie, ale to są ogromne targi, e, ktu-, na których, em, no, można zobaczyć jakby bardzo różne ka-, e, kategorie z zakresu motoryzacji, jakichś tam takich, e, tam są jachty, nie wiem, takie rzeczy.
No tak, ta, ta, tak, to, tam nie tylko są kampery. Może ktoś z Was był w szkole, bo ja na przykład w szkole mechanicznej, w której byłem, raz pojechaliśmy na takie targi, właśnie przechodziłem nawet przez, e, <laughs> przez strefę, e, tam były chyba, wtedy były tylko kampery.
Hmm. Kampera. <laughs> Tak, bo to jest też strefa nowych kamperów, jest strefa jakiś tam cztery na cztery, a van life to jest dodatek.
Tak, tak. A van life no to jest jednak nowy temat, więc wtedy tego jeszcze nie było i jakoś wtedy kampery mnie zaciekawiły, a popatrzcie, jak to się wszystko ułożyło, że będziemy po prostu tam naszym samochodem za parę, no trochę później.
Tak, tak. <laughs> No. Tak. I, i jeszcze do tego będziemy mieć tam wysta- wystąpienie, na którym właśnie opowiemy o tej naszej podróży po Ameryce Południowej. I słuchajcie, mamy do rozdania cztery bilety na Business Day, to jest w czwartek. Ja dokładnie nawet się nie orientuję, co tam wtedy będzie, e, ale można sobie sprawdzić na stronę internetową. I mamy też dziesięć wejściówek na cały weekend, od piątku do niedzieli. Także jeżeli ktoś jest z tamtych okolic, ma ochotę się przejść, no to Po prostu kto pierwszy, ten lepszy.
Tak, piszcie na tego maila.
Tak, na maila piszcie.
Kolejność będzie decydowała o tym, komu odda.
Także taki, taki bonus można powiedzieć na, na koniec.
Zadośćuczynienie <laughs> za to, że nie było tak długo filmu.
No. E, także jeżeli ktoś jest z Poznania albo właśnie okolic, albo po prostu chce się przejechać i się z nami spotkać, no to e, będzie nam bardzo miło. E, no, także czekamy na Wasze maile, jeżeli ktoś ma ochotę, no to...
No, także podsumowując, na tym kanale, jeżeli w końcu ogarniemy nasze, nasz komputer, to pojawią się vlogi albo trzy, albo cztery, w zależności czy odzyskamy dane.
Mhm.
Możecie się spotkać z nami na żywo w następny weekend. Tak, dobrze powiedziałem, bo film dodamy w poniedziałek.
Tak.
No i co jeszcze? Jeżeli chcecie właśnie śledzić to, co będziemy robić w Polsce, to wbijajcie do Marceliny na kanał, na Instagrama, a do mnie jak coś zacznę nagrywać. Także to tyle na dzisiaj, trzymajcie się, hej!
Pa, pa.